Cegła, surowy beton z rysunkiem drewna po szalunku, stalowe dodatki z charakterem, luksus czy bohema artystyczna? Zapewne domyślacie się, o jaki styl wnętrzarski chodzi. Cześć, nazywam się Adrianna Dziwoń i dzisiaj zapraszam Was na podróż po stylu loftowym. Styl loftowy, zwany także industrialnym, słusznie kojarzony jest z budownictwem przemysłowym. Kiedyś moglibyśmy mówić o nim jedynie w kontekście zaadaptowanych na cele mieszkalne hangarów, hal, fabryk i innych budynków poprzemysłowych. Dzisiaj sprawa ma się troszkę inaczej. Dziś możemy wyróżnić styl zarówno hard loft, jak i soft loft. O soft lofcie powiemy sobie za chwilę, a na razie pozostaniemy przy tym stylu hard. Styl hard loft odwołuje się głównie do budynków przemysłowych, które zostały zaadaptowane na cele mieszkalne, ale też czasami gastronomiczne lub usługowe. Cechą charakterystyczną stylu industrialnego, szczególnie tego w wersji hard, są przede wszystkim wielkie przeszklenia, które niegdyś miały za zadanie doświetlać wysokie hale targowe, hale fabryczne, dworcowe oraz oświetlenie przemysłowe z widoczną żarówką, z grubym kablem w oplocie, wykończone w metalu, tak aby zapewnić jak największą trwałość temu właśnie oświetleniu, a także wytrzymałe posadzki wykończone w surowym betonie lub innych materiałach, które zapewniały przede wszystkim trwałość. Wszystkie te elementy dzisiaj nie muszą już spełniać swojej podstawowej funkcji, jaką było zapewnienie dobrego doświetlenia, wytrzymałości. Dzisiaj szczególnie ważne jest podbicie wizualnych aspektów wnętrza poprzez użycie tych elementów. I tutaj możemy przejść sobie do pojęcia soft loftu. Soft lofty to natomiast znak naszych czasów. Są to budynki stylizowane na poprzemysłowe, wznoszone przez deweloperów tak, aby oddać ten industrialny charakter, jednak w trochę mniejszej skali. Rozwiązania występujące w soft loftach są oczywiście podobne do tych w wersji hard, jednak w troszkę mniejszej skali, tak aby nadać wnętrzu więcej przytulności, aby sprawić, żeby było ono bardziej przyjazne dla użytkownika. Występuje tutaj oczywiście także metal, surowy beton, drewno czy poprzemysłowe oświetlenie z grubym kablem w oplocie z widoczną żarówką. Jednak spełniają one bardziej wizualną funkcję. No dobrze, a co w momencie, w którym chcielibyśmy stworzyć wnętrze industrialne z charakterem, jednak takie, które nie przypomina hali produkcyjnej, a raczej wnętrze, w którym chce nam się przebywać na co dzień? W takim przypadku idealnym rozwiązaniem będzie dobranie mebli oraz dodatków, które nadadzą industrialnego sznytu naszemu wnętrzu bez konieczności wprowadzania ogromnych zmian. W naszym sklepie internetowym posiadamy kolekcję mebli Loft, które na pewno odpowiedzą na potrzeby każdego, kto chce stworzyć wnętrze o charakterze industrialnym.
Charakterystyczną cechą kolekcji Loft jest przede wszystkim jakość wykonania mebli oraz świetne materiały. Stół Loft posiada blat, który wykonany jest z litego drewna. Ten naturalny materiał posiada charakterystyczną cechę, czyli drobne zagłębienia, usłojenie oraz takie ubytki, które nadają naturalności całemu meblowi, a także stanowią o charakterze wnętrza. Blat jest dość cienki, a dodatkowo potęguje to wrażenie drobne podcięcie tutaj przy samej krawędzi blatu i zapewnia całemu meblowi lekkość. Podstawa jest stabilna, geometryczna, są to metalowe nogi, które będą stanowiły fajną dominantę we wnętrzu. Idealnym dopełnieniem stołu Loft będzie krzesło z tej samej kolekcji. Swoją podstawą nawiązuje do podstawy stołu, ponieważ posiada geometryczne, czarne, metalowe nóżki, które są charakterystyczne dla stylu industrialnego. Stanowią także stabilne podparcie dla mebla, ale także nadają cał- całemu meblowi lekkości. Samo siedzisko mebla mm, będzie stanowiło fajny kontrast dla jego podstawy, ponieważ tapicerowane jest w miękkim welwecie o wybarwieniu antracytowym. Taką tapicerkę możecie sobie dobrać według Waszych potrzeb, według Waszego gustu spośród wielu materiałów na naszej stronie internetowej. Salon to jedno z najważniejszych miejsc w naszym domu. Dlatego tak ważne jest dobranie do niego mebla, który zapewni nam komfort oraz pozwoli na odpoczynek przez wiele godzin. Takim meblem zazwyczaj jest sofa lub narożnik. Przy wyborze sofy do stylu industrialnego możemy kierować się przede wszystkim tym, jakie nóżki posiada. W stylu industrialnym, tak jak powiedzieliśmy już wcześniej, najbardziej charakterystyczne są metalowe elementy. Sofa, którą dzisiaj prezentujemy, to sofa Lorient. Jej najbardziej charakterystycznym elementem są takie typowe uszy, które nawiązują trochę do stylistyki retro, do stylistyki klubowej, ale także industrialne nóżki, które wykonane są z metalu. Przy wyborze sofy nie mniej ważna jest jej tapicerka. Prezentowana tutaj sofa Lorient posiada tapicerkę o wybarwieniu szarym. Jest to tapicerka welurowa. Szarość jest propozycją bezpieczną, wpisuje się bowiem w podstawowe kolory stylu industrialnego, czyli biel, szarość i czerń. Pamiętajcie jednak, że zarówno fakturą, rodzajem materiału, jak i kolorystyką tapicerki możecie się bawić. Dobierając kolorystykę bardziej zdecydowaną, na przykład kolor musztardowy, fuksja czy burgund, będziecie w stanie sprawić, że Wasza sofa stanie się głównym bohaterem salonu i na pewno zostanie zapamiętana przez każdego z gości. Tapicerki gładkie oraz te o wykończeniu miękkim w dotyku będą bardzo fajnym kontrastem do surowych elementów wnętrza industrialnego.
Nadadzą także takiemu wnętrzu przytulności oraz sprawią, że użytkowanie takiej sofy będzie czystą przyjemnością. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam dzisiaj styl industrialny oraz jego cechy charakterystyczne. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, a nasi eksperci odpowiedzą na nie i rozwieją wszystkie Wasze wątpliwości. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!